Jeśli podoba Ci się ta historia, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej poruszających opowieści. Nazywam się Helena Kowalska i mam sześćdziesiąt siedem lat. To, co chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to historia, która wstrząsnęła moim życiem do podstaw. Historia o zdradzie, porzuceniu i niespodziewanej sprawiedliwości, która przyszła wtedy, gdy najmniej się jej spodziewałam. Wszystko zaczęło się trzy lata temu, kiedy lekarz powiedział mi słowa, które każdy człowiek boi się usłyszeć. Siedziałam w jego sterylnym gabinecie, gdzie pachniało środkami dezynfekującymi, a zimne, białe światło jarzeniówek padało na jego poważną twarz. Za oknem szumiały drzewa jesiennego Krakowa, a liście w odcieniach złota i czerwieni opadały jak łzy na mokry chodnik. Pani Heleno, powiedział doktor Nowak, zdejmując okulary i przecierając je nerwowo, wyniki badań nie są dobre. To nowotwór, stadium zaawansowane. Świat zatrzymał się w tym momencie. Słyszałam tylko bicie własnego serca i odległy dźwięk sireny karetki za oknem. Ręce mi drżały, gdy ściskałam torebkę na kolanach. Myślałam o Marku, moim mężu od czterdziestu dwóch lat, który czekał w domu, prawdopodobnie oglądając telewizję w swoim ulubionym fotelu. Ile mi zostało? Zapytałam szeptem, a mój głos brzmiał obco w tej ciszy. Lekarz zamknął oczy na chwilę. Może rok, może półtora, trudno powiedzieć. Można spróbować chemioterapii, ale... Wróciłam do domu z uczuciem, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi. Nasze mieszkanie na trzecim piętrze kamienicy przy ulicy Floriańskiej wyglądało tak samo jak zawsze. Te same kremowe ściany, ta sama sofa w salonie, na której spędziliśmy tysiące wieczorów oglądając filmy. Pachniało kawą i lekko stęchlizną starych książek, które Marek kolekcjonował przez lata. Znalazłam go w kuchni, przy małym stoliku nakrytym żółtą ceratą, którą kupiłam dziesięć lat temu na targu. Jadł rosół, który ugotowałam rano, zanim poszłam do szpitala. Siedemdziesięcioletni Marek wyglądał na swój wiek. Siwe włosy, zmarszczki wokół oczu, ale wciąż miał w sobie tę powagę, która kiedyś mnie urzekła. Marek, zaczęłam, a mój głos załamał się. Usiadłam naprzeciwko niego, czując, jak zimne krople deszczu spływają po szybie okna. Muszę ci coś powiedzieć. Przestał jeść i spojrzał na mnie. W jego oczach zobaczyłam niepokój. Jestem chora, bardzo chora. Nowotwór.
Łyżka wypadła mu z ręki i uderzyła o talerz z głuchym dźwiękiem. Przez długą chwilę siedzieliśmy w milczeniu. Słychać było tylko tykanie starego zegara na ścianie i krople deszczu uderzające o parapet. Jak długo? Zapytał w końcu. Rok, może trochę więcej. To, co stało się potem, wciąż trudno mi zrozumieć. Przez pierwsze tygodnie Marek był przy mnie. Jeździł ze mną na badania, siedział w poczekalni szpitala Świętego Łazarza, gdzie ściany pokryte były bladozielonymi kafelkami, a w powietrzu unosiła się mieszanka zapachu lekarstw i strachu. Trzymał moją rękę, gdy pielęgniarka wkłuwała mi wenflon do chemioterapii, ale z każdym dniem stawał się coraz bardziej odległy. W domu panowała cisza, przerwana tylko dźwiękiem telewizora i moim kaszlem, który stawał się coraz bardziej dokuczliwy. Marek zaczął wychodzić coraz częściej, mówiąc, że idzie do znajomych albo na spacer. Wracał późno, pachniąc papierosami i czasem alkoholem. Pamiętam jeden wieczór w grudniu. Śnieg padał za oknem, a w mieszkaniu było ciepło dzięki starej kaloryferowej instalacji. Leżałam na kanapie, przykryta kocem, który uszyła mi mama wiele lat temu. Czułam się coraz słabsza. Chemioterapia odbierała mi siły, włosy wypadały kępami, a w żołądku czułam ciągłe mdłości. Marek, powiedziałam, gdy wrócił tego wieczoru, może porozmawiamy? Czuję się tak samotna. Stanął w progu salonu, nie zdejmując płaszcza. W świetle lampy wyglądał jak obcy człowiek. Helena, ja... To wszystko jest dla mnie za trudne. Nie wiem, jak sobie z tym radzić. Ale jesteśmy razem od czterdziestu dwóch lat, powiedziałam, a łzy napłynęły mi do oczu. Przysięgaliśmy sobie w zdrowiu i w chorobie. Odwrócił wzrok. To było dawno temu. Wszystko się zmieniło. W styczniu zaczął nocować poza domem. Mówił, że u kolegi, że pomagają mu przetrwać ten trudny czas. Ale ja wiedziałam, kobiety po sześćdziesiątce wiedzą takie rzeczy instynktownie. Czułam, że jest ktoś inny. Pewnego lutowego ranka, gdy za oknem szalała śnieżyca, a radiatory grzały na pełnych obrotach, Marek wszedł do sypialni z walizką w ręku. Leżałam w łóżku, słaba po ostatniej chemii, patrząc, jak pakuje swoje rzeczy. Gdzie idziesz? Zapytałam, choć znałam odpowiedź. Helena, ja już nie mogę. To ponad moje siły. Znajdziesz kogoś, kto się tobą zaopiekuje. Ale dokąd? Do kogo? Zatrzymał się na chwilę. Do Barbary. Poznałem ją kilka miesięcy temu. Ona mnie rozumie. Barbara. Nawet nie znałam jej nazwiska. Wyobraziłam sobie młodszą kobietę, może po pięćdziesiątce, zdrową, pełną życia. Wszystko to, czym ja już nie byłam. Marek, proszę cię, nie zostawiaj mnie teraz, ale on już był przy drzwiach. Przykro mi, Heleno, naprawdę mi przykro. I wyszedł.
Po czterdziestu dwóch latach małżeństwa, po wszystkich wspólnych latach, marzeniach, planach na starość, po prostu wyszedł, zostawiając mnie samą z moją chorobą i strachem. Następne miesiące to był koszmar. Mieszkanie wydawało się ogromne i puste. Każdy dźwięk echował. Kapanie kranu w łazience, skrzypienie podłogi, gdy wstawałam w nocy. Sąsiadka, pani Maria z parteru, przynosiła mi czasem zupy i pomagała w zakupach. Miała siedemdziesiąt pięć lat, była wdową, ale jej oczy pełne były współczucia, którego nie znalazłam u własnego męża. Jak można zostawić żonę w takiej chwili? Mówiła, siadając przy moim stole w kuchni, gdzie zawsze stały świeże kwiaty. Ostatnia rzecz, którą robiłam dla siebie. Czterdzieści dwa lata razem. Nie miałam siły na odpowiedź. Po prostu płakałam, czując, jak życie ucieka mi przez palce jak piasek. Ale los, jak się okazało, miał dla mnie jeszcze jedną kartę do zagrania. W maju, gdy czułam się już bardzo słabo i lekarze mówili o hospicjum, zadzwonił telefon. To był notariusz, pan Kowalczyk z kancelarii przy rynku głównym. Pani Heleno, ma pani szczęście. Bardzo duże szczęście. Powiedział mi, że moja ciotka Jadwiga, z którą nie miałam kontaktu od dwudziestu lat, zmarła w Kanadzie i zostawiła mi spadek. Okazało się, że przez lata prowadziła tam małą firmę sprzątającą, która rozrosła się w prawdziwe imperium. Mieszkania, nieruchomości, akcje, wszystko o wartości kilku milionów dolarów. Kilku milionów? Powtórzyłam, nie mogąc uwierzyć. Tak, proszę pani. Jest pani teraz bardzo bogatą kobietą. Siedziałam w swoim fotelu przy oknie, patrząc na ulicę, gdzie właśnie kwitły kasztany. Ludzie przechodzili swoimi sprawami, nie wiedząc, że moje życie właśnie się odmieniło. Ironią losu było to, że gdy już prawie się poddałam, gdy czułam, że nadchodzi koniec, spadek z nieba zmienił wszystko. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było znalezienie najlepszego onkologa w Polsce. Profesor Wiśniewski z Warszawskiego Instytutu przyjął mnie już następnego tygodnia. Jego gabinet był nowoczesny, pełen najnowszego sprzętu. A on sam, mężczyzna po pięćdziesiątce z siwiejącymi skroniami, patrzył na moje wyniki z nadzieją w oczach. Jest pani silna, pani Heleno. Nowotwór się cofnął. To może być ten przypadek, gdy organizm sam zaczyna walczyć. Z odpowiednim leczeniem ma pani szansę na wiele lat życia. Płakałam z radości. Po raz pierwszy od roku poczułam nadzieję.
Równocześnie postanowiłam nie mówić nikomu o spadku. Chciałam zobaczyć, jak zachowają się ludzie wokół mnie, gdy nadal będą myśleć, że jestem umierającą, biedną kobietą. W czerwcu kupiłam sobie nowe mieszkanie, piękny apartament w nowym budownictwie przy ulicy Karmelickiej, z widokiem na planty. Miało trzy pokoje, nowoczesną kuchnię i łazienkę z jacuzzi. Ale oficjalnie nadal mieszkałam w starym mieszkaniu, choć spędzałam tam coraz mniej czasu. Nagle w lipcu zadzwonił telefon. To był Marek. Heleno, to ja. Jego głos brzmiał niepewnie. Siedziałam akurat na tarasie mojego nowego mieszkania, popijając kawę i patrząc na zachód słońca nad Krakowem. Złote światło padało na czerwone dachy starego miasta, a powietrze było ciepłe i pachniało lipą. Słyszałem, że, że ci się poprawiło, że leczenie pomaga. Tak, odpowiedziałam krótko. Helena, czy moglibyśmy się spotkać? Jest coś, o czym chciałbym porozmawiać. Umówiłam się z nim na następny dzień w kawiarni Noworolski przy Sukiennicach. To było nasze ulubione miejsce w pierwszych latach małżeństwa, gdy byliśmy młodzi i zakochani. Teraz wydawało mi się ironiczne, że tam właśnie chcę się spotkać. Przyszedł punktualnie. Wyglądał źle. Schudł, posiwiał jeszcze bardziej, a w jego oczach widziałam zmęczenie. Kawiarnia tętniła życiem. Turyści fotografowali wnętrze, a kelnerzy krzątali się między stolikami. Wyglądasz lepiej, powiedział, siadając naprzeciwko mnie. Dzięki. Przez chwilę siedzieliśmy w milczeniu. On pił kawę, ja herbatę z cytryną, tak jak zawsze. Helena, popełniłem błąd, straszny błąd. Patrzałam na niego, nie odpowiadając. Ta sytuacja z Barbarą to się skończyło. Ona, gdy tylko dowiedziała się, że mam długi i problemy finansowe, zostawiła mnie. Okazało się, że interesowały ją tylko pieniądze. Uśmiechnęłam się gorzko. Jakie to znajome. Helena, wiem, że nie mam prawa cię o to prosić, ale czy moglibyśmy spróbować jeszcze raz? Jestem starym głupcem. Myślałem, że nie dam rady patrzeć, jak umierasz, ale teraz rozumiem, że bez ciebie życie nie ma sensu. Patrzyłam na niego długo. Ten człowiek, z którym przeżyłam prawie całe dorosłe życie, który zostawił mnie w najcięższej chwili, teraz prosił o przebaczenie. Marek, powiedziałam w końcu, czy wiesz, co czułam przez te wszystkie miesiące? Spuścił wzrok. Czułam się jak śmieć, jak coś, czego się pozbywasz, gdy przestanie być potrzebne.
Po czterdziestu dwóch latach byłam dla ciebie tylko ciężarem. To nieprawda. Nie przerywaj mi. Leżałam sama w nocy, słuchając, jak bije moje serce i myślałam, czy to już ostatni dzień. A ty byłeś z inną kobietą, która cię rozumiała. Milczał, a jego dłonie drżały, gdy chwytał filiżankę. Ale wiesz co, Marek? Życie nauczyło mnie czegoś ważnego. Nie potrzebuję już nikogo, kto zostaje ze mną tylko wtedy, gdy jest mi dobrze. Nie potrzebuję człowieka, który ucieka, gdy przychodzą trudności. Helena, proszę cię. Nie, Marek, to koniec. Rozwiódźmy się. Oficjalnie. Wstałam i zostawiłam pieniądze na stolik. Gdy wychodziłam, słyszałam, jak wołał za mną, ale nie odwróciłam się. Następnego dnia złożyłam pozew rozwodowy. Prawnik powiedział, że porzucenie chorej żony to wystarczający powód. Ale historia nie kończy się tutaj. W sierpniu, gdy już byłam prawnie wolna, stało się coś, czego się nie spodziewałam. Siedziałam w domu, w tym starym, przy Floriańskiej, który postanowiłam sprzedać, gdy usłyszałam dzwonek. To był Marek. Wyglądał jeszcze gorzej niż miesiąc wcześniej. Miał na sobie zniszczony garnitur, a jego oczy były czerwone od płaczu. Helena, błagam cię, nie mam gdzie się podziać. Barbara wyrzuciła mnie z mieszkania, bank zabiera dom po kredycie, który wzięliśmy razem. Jestem na bruku. Patrzałam na niego przez szklane drzwi. Ten mężczyzna, który kiedyś był moim całym światem, teraz stał przede mną jako żebrak. I co chcesz, żebym zrobiła? Pozwól mi wrócić. Będę się tobą opiekował. Będę idealnym mężem, przysięgam. Teraz, gdy potrzebujesz dachu nad głową? Nie, nie o to chodzi. Ale w tym momencie zatrzymał się przed domem elegancki czarny samochód. To był mój nowy kierowca, pan Stefan, który przyjeżdżał po mnie tego dnia, żeby zabrać mnie do nowego mieszkania. Wysiadł i otworzył mi drzwi. Pani Heleno, czy jesteśmy gotowi? Marek patrzył na samochód z niedowierzaniem. Czyj to samochód? Uśmiechnęłam się. Mój. Twój? Helena, o czym ty mówisz? Wsiadłam do samochodu i opuściłam szybę. Marek, życie to kółko. Czasem jesteś na górze, czasem na dole. Ty zostawiłeś mnie, gdy byłam na dole. Teraz jestem na górze, a ty jesteś na dole. I wiesz co? To jest sprawiedliwe. Ale Helena, jesteśmy rodziną. czterdzieści dwa lata. Rodzina zostaje razem w trudnych chwilach, Marek. Ty wybrałeś inaczej.
Samochód ruszył, a ja patrzyłam przez tylną szybę, jak Marek zostaje na chodniku, coraz mniejszy i mniej znaczący. Kilka dni później dowiedziałam się od sąsiadki, że Marek rozpytuje o mnie po całej okolicy. Dowiedział się, że kupiłam sobie nowe mieszkanie, nowy samochód, że chodzę do najdroższych restauracji. Próbował dowiedzieć się, skąd mam pieniądze. W końcu prawda wyszła na jaw. Któryś ze znajomych powiedział mu o spadku, o milionach dolarów. I wtedy zaczęło się prawdziwe piekło. Telefony o każdej porze dnia i nocy, listy wrzucane pod drzwi. Marek czekał na mnie przed sklepem, przed kliniką, przed kościołem. Zawsze z tą samą prośbą. Helena, jesteśmy małżeństwem, te pieniądze należą też do mnie. Ale prawda była taka, że spadek otrzymałam już po rozwodzie. Zgodnie z prawem ani grosz nie należał do niego. Pewnego wieczora w październiku, gdy siedziałam w swoim nowym salonie, patrząc na Kraków, rozkładający się pode mną jak świetliste morze, zadzwonił telefon. To była Barbara, ta druga kobieta. Pani Heleno, to Barbara Kowalczyk, partnerka, była partnerka Marka. Jej głos był drżący, niepewny. Słucham pani. Chciałam panią przeprosić za to, co się stało. Nie wiedziałam wtedy. Znaczy, wiedziałam, że pani jest chora, ale Marek mówił, że to już koniec, że pani, że to kwestia tygodni. Milczałam. On mnie okłamał. Powiedział, że pani go zostawiła, że nie chce się z nim widywać. Dopiero teraz dowiedziałam się prawdy. I co pani chce usłyszeć ode mnie? Chcę, żeby pani wiedziała, że nie jestem złą kobietą. Mam sześćdziesiąt lat, jestem samotna od dziesięciu lat. Gdy spotkałam Marka, wydawał się być dobrym człowiekiem. Mówił, że jego żona zmarła rok temu. Poczułam dziwną mieszankę współczucia i gniewu. Ale gdy dowiedziałam się o pani spadku, wszystko się zmieniło. Nagle chciał wrócić do pani. Mówił, że zawsze panią kochał, że popełnił błąd. Gdy mu powiedziałam, że to podłe, że nie może tak postępować, zaczął mnie okradać. Zabrał mi oszczędności, sprzedał moje biżuteria, dlatego go wyrzuciłam. Przykro mi z powodu pani strat, powiedziałam szczerze. Pani Heleno, on nie jest tym człowiekiem, za jakiego się podaje. Proszę uważać na siebie. Po tej rozmowie zrozumiałam, że Marek zdesperował się całkowicie. Zaczął rozpowiadać po okolicy, że ukradłam mu pieniądze, że oszukałam go przy rozwodzie.
Niektórzy ludzie mu wierzyli. Sąsiadka pani Maria powiedziała mi, że ludzie gadają, mówią, że to dziwne, że nagle się wzbogaciłaś, że może coś tu nie gra, ale ja miałam wszystkie dokumenty. Spadek był legalny, uczciwy. Notariusz i prawnicy potwierdzili wszystko co do joty. W listopadzie Marek próbował nawet włamać się do mojego starego mieszkania. Sąsiedzi wezwali policję. Gdy przyjeżdżali, znaleźli go płaczącego na klatce schodowej. To moja żona! Krzyczał. To mój dom, ona ukradła mi wszystko. Policjanci byli zrozumiali, ale stanowczy. Proszę pana, to nie jest już pańska żona, a mieszkanie należy do niej. Jeśli się pan tu jeszcze raz pojawi, zostanie pan aresztowany. Przez jakiś czas było spokojnie. Myślałam, że w końcu się poddał. Ale w grudniu zdarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Byłam na zakupach w Galerii Krakowskiej, gdy podszedł do mnie młody człowiek. Miał może trzydzieści lat, był elegancko ubrany. Pani Helena Kowalska? Tak, to ja. Jestem Tomasz Nowak, syn pani była synowej, córki Marka. Spojrzałam na niego z zaskoczeniem. Marek miał córkę z pierwszego małżeństwa, ale nie widywaliśmy się od lat. O czym pan chce rozmawiać? O moim dziadku. O tym, co pani z nim robi. Poczułam zimny dreszcz. Proszę pana, nie robię z nim nic. To on nie daje mi spokoju. Dziadek mówi, że pani go niszczy, że miał z panią dom, życie, a teraz jest bezdomny. Pański dziadek zostawił mnie, gdy byłam umierająca. Wybrał inną kobietę. Młody człowiek pokręcił głową. Dziadek mówi, że to nieprawda, że to pani go wyrzuciła. I wtedy zrozumiałam, jak daleko posuwa się Marek w swoich kłamstwach. Nawet własnej rodzinie przedstawiał siebie jako ofiarę. Proszę pana, powiedziałam spokojnie, czy wie pan, że pański dziadek zostawił mnie w szpitalu podczas chemioterapii? Że przeprowadził się do innej kobiety, mówiąc, że nie chce patrzeć, jak umieram? Chłopak zawahał się. Ale... Ale teraz pani żyje i ma pani pieniądze. Tak, żyję i mam pieniądze ze spadku po mojej ciotce. Ale gdy byłam chora i biedna, pański dziadek mnie porzucił. Zostawiłam go w galerii z jego wątpliwościami. Ale ta rozmowa uświadomiła mi, że Marek buduje wokół siebie sieć kłamstw i manipulacji. Postanowiłam zakończyć to raz na zawsze. Zatrudniłam prywatnego detektywa, żeby zebrał dowody na złe zachowanie Marka. Okazało się, że przez ostatnie miesiące próbował oszukać kilka innych kobiet, przedstawiając się jako wdowiec. Próbował też podrobić mój podpis na dokumentach bankowych. Z tymi dowodami poszłam na policję i złożyłam zawiadomienie o przestępstwie.
Marek został aresztowany w styczniu, dokładnie rok po tym, jak mnie zostawił. Ironia losu chciała, że stało się to w rocznicę jego odejścia. Gdy siedziałam w sądzie podczas rozprawy, patrząc na tego człowieka, z którym spędziłam większość życia, czułam dziwną mieszankę smutku i ulgi. Nie było już gniewu, tylko żal za zmarnowanymi latami i radość z tego, że w końcu jestem wolna. Sędzia skazał go na rok więzienia w zawieszeniu i obowiązek trzymania się z dala ode mnie. Po wyjściu z sądu stanął na schodach i patrzył na mnie. Helena, powiedział, czy to koniec? Tak, Marek, to koniec. Ale kochałem cię. Naprawdę cię kochałem. Może kiedyś. Ale miłość się sprawdza w trudnych chwilach. A ty nie zdałeś tego egzaminu. I wsiadłam do samochodu i odjechałam, zostawiając go na schodach sądu. Dzisiaj, trzy lata po diagnozę, która miała być wyrokiem śmierci, żyję pełnią życia. Moje zdrowie się poprawiło, mam wspaniałych lekarzy, piękny dom, możliwość podróżowania. Założyłam fundację pomagającą chorym kobietom, które zostały porzucone przez swoich partnerów. Nazywa się Drugie Życie Heleny. Czasem myślę o Marku. Słyszałam, że mieszka teraz w małym pokoju wynajmowanym od kogoś. Pracuje jako dozorca w szkole. Jest samotny i żałuje swoich wyborów. Czy mu współczuję? Trochę. W końcu to był człowiek, z którym dzieliłam większość życia. Ale czy go żałuję? Nie. Nauczył mnie czegoś ważnego, że człowiek może być silniejszy niż myśli, że można zacząć od nowa w każdym wieku. Mój lekarz mówi, że mogę żyć jeszcze wiele lat i zamierzam wykorzystać każdy dzień. Nie na żal, nie na gniew, ale na radość i pomaganie innym. Czasem, gdy siedzę na tarasie swojego mieszkania i patrzę na zachód słońca nad Krakowem, myślę o tym, jak dziwnie toczy się życie. Marek myślał, że zostawia umierającą, biedną kobietę. A w rzeczywistości zostawił kobietę, która miała dopiero zacząć naprawdę żyć. To jest moja historia. Historia o tym, że nigdy nie jest za późno na nowe początki. O tym, że czasem los daje nam drugą szansę wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujemy. I o tym, że prawdziwa miłość poznaje się nie wtedy, gdy jest łatwo, ale wtedy, gdy jest trudno. A teraz chciałabym usłyszeć od was, czy uważacie, że powinnam była dać Markowi drugą szansę, gdy prosił o przebaczenie? Czy waszym zdaniem postąpiłam słusznie? Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, jak potoczyła się moja historia. Czy sprawiedliwość została wymierzona, czy może była to zemsta? Bardzo jestem ciekawa waszych opinii i własnych doświadczeń z takimi sytuacjami życiowymi.